Cześć, jestem Hubert i witam Was na tygodniowej sesji 38. Studium Animatora Ruchu Apostolstwa Młodzieży w Archidiecezji Przemyskiej. Chcielibyśmy Wam teraz przedstawić pokrótce, jak wyglądał ten tydzień, jak go przeżyliśmy, bo to był wspaniały dla nas czas.
Raz, dwa, trzy, hej! Z nieba woła nas jakaś dziewczyna. Faustyna! Bo na zegarze wybiła już trzecia godzina. Godzina! O miłosierdziu Bożym nam przypomina. Faustyna!
Ola, biorę gitarę.
Proszę Państwa, to jest niewiarygodne, co właśnie się wydarzyło. Norbert zapytał, czy może gitarę.
Kogo? Kogo gitarę?
Turczyk!
Ja nie zapytałem, ja stwierdziłem, że biorę.
Bardziej niż sobie, Jezu, ufam Tobie. W Ciebie wierzę, ufam Tobie, ufam Tobie bardziej, bardziej niż sobie. W Ciebie wierzę, ufam Tobie, ufam Tobie bardziej, bardziej niż sobie. Dlaczego płaczesz i kwaśna jest twoja mina?
Kochamy kadrę!
O miłosierdziu Bożym nam przypomina. Faustyna! Stań na chwilę, modlitwę z nami zaczynaj! Zaczynaj! Jezu, ufam Tobie, bardziej niż sobie, Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie, bardziej niż sobie, Jezu, ufam Tobie. W Ciebie wierzę, ufam Tobie, ufam Tobie bardziej, bardziej niż sobie. W Ciebie wierzę, ufam Tobie, ufam Tobie bardziej, bardziej niż sobie. I choćby grzechy były najgorsze, a świat ogarnęły wielkie ciemności, ja jednak, Jezu, Tobie zaufam, bo nic nie jest większe od Twojej I choćby grzechy były najgorsze, a świat ogarnęły wielkie ciemności, ja jednak, Jezu, Tobie zaufam, bo nic nie jest większe od Twojej miłości.
Mateusz, dzisiaj były egzaminy. Jak ci poszło?
Mój wyraz twarzy chyba najlepiej obrazuje. Nie no, oczywiście w porządku, zdałem i wydaje mi się, że tak jak większość, teraz taki luz po nich i teraz zacznie się dopiero zabawa.
Jak chciałbyś podsumować cały rok formacji?
Cały rok? <laughs>
Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie cały dzień. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie, nie bój się. Nie lękaj się.
Magda, co się stało przed chwilą w kadrówce?
Była rozgrywana gra UNO, w której niestety kadra, znaczy niestety kadra przegrała i będzie oblewana. Norbert, co ty powiesz?
Ja jestem bardzo ciekawy tego widowiska. Chciałbym zobaczyć, jak nasza kochana, wspaniała kadra zostaje oblewana wodą.
Tobie cały dzień. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie, nie bój się. Nie lękaj się. Wojny i choroby, duchy i potwory robią groźne miny, ale my się nie boimy. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie cały dzień. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie, nie bój się. Nie lękaj się. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie cały dzień. Nie lękaj się, nie lękaj się. Nie lękaj się, nie lękaj się, Jestem przy tobie.
Dobra, naklikam już.
Cześć Mateusz.
Cześć.
Co ty robisz?
Stoję po podpis do księdza Matusza.
A po co?
Żeby mieć w pełni uzupełniony indeks.
A po co?
Bo będą sprawdzać na egzaminie.
A po co?
Że to mi da, żebym mógł zdać. Między innymi, no ale jeszcze wiedza, nie?
A uczyłeś się?
To jest bardzo dobre pytanie.
Okej, to życzymy powodzenia. A ksiądz coś powie?
Szczęść Boże. Coś jeszcze?
Co ksiądz robi?
Właśnie podpisuję indeksy, ponieważ kandydaci mają bardzo duże braki, chociaż do egzaminu zostało już 6 minut temu się zaczął.
Jak
Bez komentarza.
Co?
Nie.
Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie cały dzień. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie, nie bój się. Nie lękaj się. Nie tylko w niedzielę jestem twoim przyjacielem. Nie tylko w niedzielę jestem twoim
Kadra wygra na 100%, jakby no nie oszukujmy się. To my tu jesteśmy najlepsi i nas nie pokonają. Ja kibicuję kadrze.
Oto pierwszy punkt zdobył Tabor po nieudanym serwie księdza Żyły Szefa.
Takie rywalizacje, że ja właśnie nie wiem teraz, naprawdę nie wiem, jaki będzie wynik. Kompletnie.
Dzień dobry, witamy w studiu. Rozmawia z nami rezerwowy zawodnik Jakub Kuźniar. Co chciałbyś powiedzieć o zaczynającej się tutaj rozgrywce?
Muszę powiedzieć, że Kadra jest bardzo ciężkim przeciwnikiem. Szczególnie ja bym się bał skrzydłowego ich, stojącego w białej koszulce księdza Damiana Matusza, ponieważ raz z nim grałem sparring i muszę przyznać, że ma ściny jak nie jeden z najlepszych Bartoszy Kurków czy jakichś innych kołodziejów. Ja się naprawdę go obawiam, ale czuję, że nasza obrona złożona z Matiego, Norberta i Kuby da sobie radę z pewnością, w 100%. Zmieciemy ich z planszy.
Proszę Państwa, jak wszyscy słyszeliśmy, zawodnik wykazał swoją opinię. Jednak jak zresztą widać, drużyny mają zaciętą walkę. Czy która wygra, nie wiadomo.
Teraz coś o naszej tygodniowej sesji opowie nasza kandydatka Wiktoria Jucha.
Cześć, to właśnie ja i chciałabym opowiedzieć, jak wygląda właśnie nasza sesja. Nasza sesja to tak naprawdę w sumie tak pół sesja, bo mamy bardzo takich dużo części rekolekcyjnych, które są pod tytułem Szkoła Człowieczeństwa. Codziennie mamy adorację połączoną z medytacją. Adoracja odbywa się w ciszy. Jesteśmy tutaj od piątku do czwartku. <clears throat> W poniedziałek mieliśmy egzamin, wszyscy zdaliśmy, więc są same pozytywne emocje.
Cóż mogę rzec więcej? Wczoraj mieliśmy na przykład teleturniej, dzisiaj mamy podchody biblijne, a jutro już czeka nas Agapa. Szybko zleciał nam ten tydzień, ale to tylko dlatego, że jest prześwietna atmosfera i prześwietni ludzie i mnóstwo Boga.
Dzisiaj zasieję ziarno nadzieję. Pora już ruszać na cały świat. Nie jedno padnie na żyzną ziemię. Trzeba już wstać i pora je siać!
Sieje je, sieje je, sieje je, sieje je, sieje je. Sieje je, sieje je, sieje je, sieje je, sieje je.
Niektóre ziarna padną na skały, niektóre jeszcze wydziobie ptak. Na nowo ziarna miłości i wiary. Trzeba już wstać i
Pora je siać! Sieje je, sieje je, sieje je, sieje je, sieje je. Sieje je, sieje je, sieje je, sieje je, sieje je.
Patrzę w tablo i tych ludzi na zdjęciach, sięgam pamięcią do września. Nie wiem, czemu smutno tak. Żal mi, ale koniec przyjść musi. Nowy rozdział życia kusi, wspomnienia zostaną i tak. Każdy miesiąc nam dużo wrażeń dał, każdy przypał nasz w sobie lekcję miał. Wszystkich ludzi tych, co poznałam tam, z nimi pragnę być. Gdzie się Syjon i Tabor chcą zejść, coś woła. Blisko wciąż nasze serca są. Jeśli łódź moją pchał będzie Bóg, On mnie wesprze. Powołał mnie, żeby innym ludziom dobrą nowinę nieść. O, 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 o.
Ja znam cały kerygmat na pamięć, ewangelizować potrafię, napisać konspekt też. Świadectwo swoim życiem wciąż daję, dzieje apostolskie zdałem i egzamin też. Każdy miesiąc nam dużo wrażeń dał, każdy przypał nasz sobie lekcję miał. Wszystkich ludzi tych, co poznałem tam, z nimi pragnę być. Gdzie się Syjon i Tabor chcą zejść, coś woła. Blisko wciąż nasze serca są. Jeśli łódź moją pchał będzie Bóg, On mnie wesprze. Powołał mnie, żeby innym ludziom dobrą nowinę nieść. O, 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 o.
Jak się czujesz?
Fajnie, aczkolwiek jest trochę smutno, że to już jest koniec.
Właśnie powiedz nam, jak oceniasz wczorajszy dzień, podsumowanie, godzinę świadectw, adorację i ten przeżywany czas wspólny, ostatni nasz czas.
No to świadectwa, to każdy mógł się podzielić, jak przeżył w ogóle ten rok. Podziękowaliśmy sobie, bo to był to wspaniały czas. Następnie była modlitwa dziękczynna, w której podziękowaliśmy Panu Bogu za to, że możemy tu być. No i różne zabawy, i potem impreza, no i też była adoracja dla chętnych, którzy nie poszli na zabawę, dyskotekę, ale poszli się pomodlić.
Dobrze, Magda, a ogólnie tak jakbyś powiedziała swoje przeżycia z całego tygodnia, czy na przykład miałaś, ja bo miałem na przykład tak, że na początku tak se, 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 ale już pod koniec było coraz lepiej, czy podobnie miałaś, albo jak miałaś po prostu?
Znaczy ogólnie przed sesją to miałam takie, kurczę, nie chce mi się tu jechać, bo w sumie to już tydzień, to jest aż tydzień, a to po zakończeniu roku, ale różni animatorzy właśnie mi mówili, że to jest super czas, najlepsza sesja. No i jak już tu przyjechałam, od razu właśnie poczułam ten klimat tej wspólnoty, bo miałam możliwość porozmawiania z osobami, z którymi do tej pory jeszcze w ogóle nie rozmawiałam. No i powiem, no wspaniały czas. Wydaje mi się, że największa integracja, tak się zintegrowaliśmy wszyscy. Każdy miał możliwość porozmawiania z każdym. No i tyle.
Cześć Kuba, jako osoba w kadrze jakby powiedz swoje przeżycia po prostu z tego tygodnia, czy sam jakoś przeżyłeś to, albo wczuwałeś się w innych, jak mogą to przeżywać, albo po prostu co masz do powiedzenia?
Przyjeżdżałem tutaj taką z myślą, że jejku, znowu wy, znowu będzie taka męczarnia, można byłoby to powiedzieć i w ogóle, ale naprawdę was pokochałem jeszcze bardziej. Kocham was przez te 9 miesięcy, a teraz tak lepiej was poznałem. Spędziłem z wami dużo czasu.
No, przynieśliście mi dużo radości, ukształtowaliście mnie jako człowieka i tego animatora, jeszcze nierocznego. Cieszę się, że mogłem spędzić z wami ten czas, że byliście tutaj, że jeszcze się zobaczymy chociażby na tym DW. Miejmy nadzieję, że wszyscy. No i po prostu był to super czas, radosny czas, fajny czas.
Niestety, ale jak możemy ujrzeć, masa walizek wala się przed wejściem. A to znaczy, że już jedziemy, że opuszczamy Rajskie, a jednocześnie kończymy 38. studium i wyjeżdżamy w czasie tych 2 miesięcy na swoje praktyki. I niestety jest to przykre, kiedy żegnamy się i ostatnim momentem naszym spotkania będzie DW, ale liczymy wszyscy, że mimo wszystko będziemy się jeszcze spotykać i utrzymamy te relacje. A my Państwa już żegnamy. Do następnych filmów i następnych sesji i następnego studium.
Syjon i Tabor chcą zejść, coś woła. Blisko wciąż nasze serca są. Jeśli łódź moją pchał, będzie Bóg, On mnie wesprze. Powołał mnie, żeby innym ludziom dobrą nowinę nieść.